Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Jesteśmy w tym sezonie, można powiedzieć, albo w kolejnym miesiącu, który mówi o dopingowaniu się. Szukamy tej właściwej metody, aby się w odpowiedni sposób, w odpowiednim momencie zdopingować, aby realizować te oczywiście dobre i ważne rzeczy, które są w naszym życiu, bo do tego przede wszystkim potrzebujemy dopingu, natomiast do tych spraw, które są niekoniecznie nieważne, tego dopingu nie potrzebujemy. Dzieje się w naszym życiu bardzo wiele. Są takie nieraz momenty, w których kumulacja jest tak ogromna, że może dopaść nas taki stan, że niech już się to skończy, niech już będzie kolejny dzień, kolejna sytuacja i wówczas wokół tych wszystkich zdarzeń, które się dzieją w ciągu dnia, właśnie pojawia się taka chmura zniechęcenia, braku motywacji, rodzą się obawy w naszym życiu, że nam coś nie wyjdzie, że po co mamy się za coś zabierać i tak dalej. To są takie momenty, w których rzeczywiście przekonujemy się, że nam na czymś zależy. Jeśli rzeczywiście szukamy sposobu, żeby się zdopingować w czymś, to znaczy, że na tej sprawie nam zależy. Oczywiście rozpoczęcie dnia od samej kawy to jest jakiś środek, ale oczywiście on nie rozwiąże wszystkiego i sama kawa nie będzie wystarczającym dopingiem do tego, żeby zrealizować wszystkie wydarzenia w ciągu dnia, ale pojawiają się właśnie w naszym życiu pewne rytuały, pewne sytuacje, którym nie przypisujemy może takiej wartości, że nas właśnie dopingują, a taką właśnie naturę mają. Dzisiaj chciałbym podzielić się z Wami pierwszym dopingiem, który realizuję w swoim życiu. Pierwszy to nie znaczy najważniejszy, ta kolejność będzie przypadkowa, natomiast widzę w tym sens, mnie to mobilizuje i staje się też taką mobilizacją do innych osób, więc tym bardziej chcę się tym z Wami podzielić. Zapraszam do, zatem do obejrzenia dzisiejszego odcinka. Wspomniałem troszkę we wstępie właśnie o tych rytuałach, które się pojawiają w naszym życiu, które stają się takim momentem odskoczni, czy takim momentem właśnie mobilizującym nas. To są takie nieraz wydarzenia, które dla nas podświadomie są takim znakiem pewnej przerwy, pewnego końca jednej rzeczy, początku innej rzeczy. Śmiałem się troszkę na początku właśnie o tej kawie, że no, no często jest tak, że rozpoczynamy dzień od pysznej herbaty, kawy i staje się to takim naszym naturalnym rytuałem. Później może w ciągu dnia dzieją się też takie sytuacje, w których właśnie powtarzamy pewną rzecz, a więc staje się to coś naszym rytuałem i do końca nie jesteśmy może świadomi tego, że robimy to w określonym momencie, gdy zakończymy jakąś rzecz albo tuż przed rozpoczęciem jakiejś rzeczy. Są to na tyle elementy oczywiste i obecne w naszym życiu, że tak jak mówiłem, nie zdajemy sobie nieraz do końca sprawy z ich istnienia, po prostu są, funkcjonują, działają i robimy to bez zastanowienia, ale są one na tyle oczywiste właśnie, że można je wyraźnie zauważyć w wielu sytuacjach naszego życia. Jest to rytuał, zwyczaj, rzecz, myśl, jakieś zadanie, które jest na tyle silne w nas, że przewija się tak naprawdę przez całe nasze życie. Jeśli taka jest nasza natura, to właśnie wszędzie tak postępujemy, a więc można zauważyć pewne charakterystyczne rzeczy, które mogą być dla nas dopingiem, chociaż nie przypisujemy temu takiej wartości, ale to takie jest i tak funkcjonuje i tak działa. Zastanów się w tym kontekście właśnie, czy są takie codzienne zwyczaje, rytuały, chwile, momenty, sytuacje, zadania, które właśnie stanowią może taki krótki przerywnik, ale który ma właśnie wymiar takiego dopingowania ciebie do kolejnego zadania. Takim elementem, jednym z wielu właśnie, o którym dzisiaj chcę powiedzieć, jest rzecz, która pojawia się w wielu sytuacjach i widzę to jako pewną taką naturę moją, że niezależnie od rodzaju spotkania, od rodzaju sytuacji, z kim się spotykam, gdzie się spotykam, to po prostu jest. I z jednej strony jest to dopingujące mnie w moim konkretnym działaniu, ale też wykorzystuję to jako doping innych, a więc żeby mobilizować innych do określonego działania. Czym jest ten element? Po prostu zwyczajnie dzielenie się. Dzielenie się tym, co jest we mnie. Może wydawać się to tak banalną rzeczą, jak dzielić się. Może ktoś od razu pomyśli o rzeczach materialnych, fizycznych, ale pomyślmy ogólnie. Czym mogę się podzielić z drugim człowiekiem? Zobaczcie, że wiele jest ciekawych sytuacji, w których coś odkryjemy, coś zrozumiemy, coś świetnie przeżyjemy i jest to okazja do tego, żeby mm, dzielić się tym, co właśnie się stało z innymi osobami. Tym bardziej, jeśli jest to na tyle silne w nas, to jest to naturalną rzeczą, że, że chce się to z nas wydobyć jakby, czy w postaci właśnie słów, czy jakiejś wiadomości, którą prześlemy do kogoś innego. Jest to po prostu normalna, naturalna rzecz. Chcemy się czymś ważnym, ciekawym podzielić z innymi osobami. Jednocześnie, kiedy dzielimy się z innymi osobami właśnie jakimiś ciekawostkami, czy z naszego życia, czy tym, co odkryliśmy, zrozumieliśmy, dajemy wyraźnie znak i bardzo często jest to na zasadzie takiej wzajemności. Ci, którzy doświadczyli od nas tego, właśnie tego daru, że czymś się podzieliliśmy, mają też naturalną skłonność do tego, żeby się z nami czymś podzielić. A więc jeśli na coś natrafią w internecie, przeczytają coś, odkryją, zrozumieją, zobaczą, też nam taką informację przekażą. Czemu dzielenie mnie dopinguje? Bo pierwsza rzecz, żeby się czymś podzielić z innymi osobami, to muszę najpierw to mieć. A więc, żeby mieć czym się dzielić z innymi osobami, muszę stwarzać różnego rodzaju okazje do tego, żeby właśnie coś zrozumieć, coś odkryć, coś ciekawego przeczytać, coś ciekawego zobaczyć, by mając to w sobie, przeżywając te różne sytuacje i momenty w swoim życiu, móc podarować to innym osobom, a więc dzielić się. To niezwykle mobilizuje do tego, żeby właśnie nieraz coś jednak mimo wszystko zrobić. Może nie mamy ochoty, może nastrój nam na to nie pozwala, może mamy czarne myśli w swojej głowie, ale jest ta chęć, żeby właśnie coś odkryć, coś zrozumieć, czymś podzielić się z innymi osobami, kiedy się z nimi spotkamy, czy może to robimy poprzez właśnie różnego rodzaju komunikatory, Chcemy, mamy tą tendencję do tego, żeby właśnie czymś nowym się znowu podzielić jakąś, z jakąś osobą. A więc będzie nas to dopingowało do tego, żebyśmy my sami coś w konkretnym temacie zrobili. Drugą stroną jakby dzielenia się jest też mobilizacja właśnie innych osób, sprowokowanie takiej reakcji wzajemnego dzielenia się, a więc żeby inni poczuli właśnie ten doping jako coś, co może być bardzo ciekawą przygodą, a więc skoro usłyszymy nieraz od innych osób, jak się dzielą czymś, jakimiś sytuacjami, tym, co zobaczyli, odkryli w swoim życiu, czy co ciekawego przeczytali, no to mamy naturalną skłonność do tego, żeby właśnie podzielić się też tym, co się dzieje w naszym życiu. Dzielę się z innymi osobami, bo wiem, że w wielu sytuacjach może to pomóc innym osobom. Może nie wprost, ale po prostu jakaś informacja, którą ja zdobyłem, jest może na tyle wartościowa, na tyle cenna i na tyle praktyczna, że może też posłużyć innym osobom. Czemu się nie podzielić w takim razie tym, co sami odkryliśmy? To jest taki element praktyczny tego dzielenia się, że no nie dzielimy się wszystkimi rzeczami, które się dzieją w naszym życiu, czy wszystkim, co przeczytaliśmy, czy wszystkim, co widzieliśmy, tylko rzeczywiście tym, co uznajemy za wartościowe, a więc pojawia się w nas taki element, że to, co zdobywamy, ma służyć też innym osobom, a więc odkrywamy rzeczy takie bardziej uniwersalne, bardziej praktyczne, bardziej konkretne i to mobilizuje znowu do tego, żeby wśród tych różnych rzeczy, spraw, zajęć, które towarzyszą naszym życiu, właśnie skupić się na takich wydarzeniach, które są konkretne, są praktyczne, które mogą służyć też innym osobom. Samo dzielenie się mobilizuje mnie do realizacji jakichś rzeczy. Jeśli w swojej głowie będziemy zastanawiać się, to czy komuś to będzie służyło, czy, czy jest to na tyle wartościowe, że warto się tym podzielić, to bardzo często zostanie to po prostu w naszej głowie. Nie podzielimy się tym. Ale jeśli jesteśmy w stanie sobie wyobrazić, że nie wiemy kiedy, nie wiemy wobec kogo, ale może to w jakiś sposób zadziałać na kogoś, to myślę, że to dzielenie się będzie rzeczą, taką częścią naturalną jakby naszego życia. Po prostu to damy, a co zrobią z tym inne osoby, to już jest ich kwestia. To dzielenie się, które ma taką właśnie formę dopingowania się w realizacji różnych moich zajęć, obowiązków, prowokuje mnie do skupienia się na takich zadaniach, które rzeczywiście nie tyle zamykają się w jakimś moim temacie, czy tylko w moich kwestiach, którymi żyję, ale to jednocześnie sprzyja temu, żeby służyło to pewną otwartością, a więc żeby też poszerzać swoje jakieś możliwości, swoje horyzonty, swoje tematy, a dzięki temu też wkraczać na nowe terytoria różnych rzeczy, różnych spraw, szukając tam właśnie rozwiązań też dla swoich życiowych sytuacji. Dzielenie się stwarza też okazję do dyskusji, do tego, żeby właśnie podarowując coś drugiemu człowiekowi, zaistniała ta reakcja wzajemności, a więc żeby on też dzielił się z nami czymś. I to bardzo często prowokuje do tego, żebyśmy się wzajemnie rozwijali, a więc do tego, żeby jeden drugiego jakby popychał w jakimś kierunku realizacji jakiegoś konkretnego zadania, postanowienia. To jest też okazja do tego, żeby tworzyć relacje z innymi osobami. To też jest okazja do tego, żeby łączyć się tematycznie, że tak powiem, z innymi osobami, a więc wiemy, do kogo, z jakim tematem możemy uderzyć, z, o czym możemy porozmawiać z jakimiś osobami.
Szukając właśnie tych połączeń, które są pomiędzy nami, te wspólne punkty, które możemy nazwać, nie wiem, pasją, jakimś zainteresowaniem, czy wspólnym jakimś wydarzeniem, które nas interesuje. Dopingować się poprzez dzielenie się, to myślę, że warto przetestować w swoim życiu. Mamy przed sobą nowy tydzień, a więc jest okazja do tego, żeby to praktykować, żeby to ćwiczyć. Pomyślmy, co zdobywamy każdego dnia na tyle ważnego, konkretnego, praktycznego, czym byśmy mogli ewentualnie się podzielić z innymi osobami. Najpierw zdopinguj się do tego, żeby mieć czym się dzielić, a później wytwarzaj tą reakcję właśnie takiego wzajemnego dzielenia się, a więc szukaj też takich ludzi, którzy z Tobą podzielą się jakimiś ciekawymi pomysłami. Życzę Wam miłego tygodnia, dobrego dzielenia się, dobrego dopingowania.